Hej wszystkim, z tej strony BertucH, witam was bardzo serdecznie w piątym odcinku Punch Club. Dobra, idziemy teraz na deptak, bo tam jest... Tam chyba będziemy pracować dla Dona. Właśnie, tutaj jest Don Corleone. Biorę udział w podziemnych walkach, chciałeś się ze mną widzieć. W końcu się spotkamy. Trochę się o tobie nasłuchałem, naprawdę coś dla ciebie mam, sporą nagrodę. Nagrodę? Poważnie? O co chodzi? Widzisz, zbliża się ważna walka z mistrzem z zagranicy. Zwycięzca zgarnia niezłą nagrodę. Oczywiście, żeby wziąć udział, potrzebna jest licencja zawodowa. Możesz też przez jakiś czas walczyć dla mnie. Potrzebni mi tacy jak ty. W tej sytuacji mogę zapewnić ci jeszcze lepszą nagrodę. Mogłoby być zabawnie. Cieszę się, że znasz swoje priorytety, ale pracować dla mnie mogą tylko najlepsi. Może dam... No, a. Czyli musimy być na czerwonym. Dobra, czyli mamy jeszcze walk do wykonania. 2 plus... No, 12 walk jeszcze do wykonania mamy. Sklep sportowy, opuszczony magazyn. Dobra, popracujemy sobie trochę jeszcze. I sobie potem poćwiczymy. Skończ, albo nie. Albo. Jeszcze sobie trochę popracujemy, żeby była połowa mniej więcej. Dobra, skończ. Teraz idziemy na siłownię, pakować łapy. Tak, 10 dolarów. I co ja bym chciał teraz sobie ulepszyć? A, wytrzymałość. Aha. Klikam, nie, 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 nie wychodź. A tak sobie zrobimy. Jeszcze to jednak kupimy sobie dwa. Tam mamy nastrój 54 tylko. Dobra, ale już powinien być... Efektywność treningu powinna być lepsza. Dobra, trochę tego porobimy. Teraz to. Chciałbym sobie to do dziewiątki zrobić i to do dwunastki. Okej. A, walki już dziś są.
No dawaj, dawaj. Jeszcze trochę. Wiem, że potrafisz. Wiem, że potrafisz. No trochę tego. No jeszcze trochę. Dobra. O, teraz jesteśmy głodni. Przydałoby się teraz zjeść trochę tego. Kurde, mało to daje strasznie. Dobra, jeszcze to do dziewiątki, żeby dodać, żeby zrobić. Dawaj. No dawaj, jeszcze trochę, jeszcze wiem, że potrafisz. O, dobra, już jest. Już jest, dobra. To teraz zróbmy sobie tą walkę. O kurde. 2, 10, 4. A, takie zrobimy. Dobra, 33 combo. To jest chyba największe jak na razie. A, powinienem wygrać. O kurde. No dajesz, nie daj się tak układać. No dajesz, jeszcze jeden cios, no. No. 4, 4, 4. Dajesz go. Nie trać zbyt dużo życia. No ile? No co jest? Bij go, tego leszcza. 4, 4, 4 ma tylko. No kurde. Dobra, podbródkowy.
No co to za uniki, kurde. Dajesz go. Ciśnij. 34 combo. No dobra. I jeszcze dwa ciosy. 3. Dajesz go, ciśniesz. Dajesz malina. No, w końcu. To oni nie powinni być tacy ciężcy. Dobra, idziemy sobie teraz do domu. Ej, dostałem trochę dużo pieniędzy. A tak, tak. No jeszcze sobie możemy trochę poćwiczyć. Na bieżni. Dajesz. Dobra. Dobra, walczymy. 2, 5, 4. Patrzcie, ja mam tutaj... Aha, ja mam celność mniejszą. Ale patrzcie, jaką mamy regenerację energii, jaką mam tutaj, kurde, odporność. I tylko jeden oponent jest. No, 58 combo, nieźle. No, i pokonany z łatwością. A to by się przydało. Dobra. A w sumie sobie już się zapiszemy. Już jesteśmy na drugim miejscu. A gdzie tutaj w ogóle było ten... Jakie są jeszcze walki? Co były takie informacje gdzieś? Dobra, może teraz sobie trochę dla niego popracujemy. Co, się trochę też pochillujemy.
34 i 40. Tak do 20. Niech to nam zejdzie. Dobra, koniec. Spytaj się o siostrę. Wiesz, Roy, twoja siostra jest dość, jakby to powiedzieć, atrakcyjna. Takie geny i w dodatku jest inteligentna. Zdradzę ci sekret. Wydaje mi się, że cię lubi. Nie wiem, Roy, raczej to tak nie wygląda. Przecież ja tak mówię, wiesz co? Lubi kwiaty, przetrw to. Dzięki za radę, Roy. Żaden problem. Myślę, że przydałoby się jej spędzić trochę czasu z takim fajnym gościem jak ty. Sparuj razem? Roy, sparring? Nie bądź tchórzem. Sam się o to prosisz. Moje pięści tylko na to czekały. Aha, ci tutaj jest sparring, bo on może nam też pomóc z treningiem. Czyli praktycznie on nas motywuje. Te uniki, kurde. Aha, to jest tylko jedna runda. Coś dostałem za to? Dobra, wyluzujmy się teraz. A, to nam też daje szczęście. Ale daj, chilluj się jeszcze. A potem będę chciał sobie to do dziesiątki ulepszyć. Może nawet do jedenastki, a to do trzynastki. Taki jest cel. A to do 30 sobie zwiększę. No dajesz. O, dobra, już koniec jest. To idziemy teraz na chatę. W ogóle przydałoby się teraz nam zdobyć kolejne części do tego. Do siłowni naszej. Tutaj dalej jest trochę pusto. Będę musiał zobaczyć w ogóle, ile dostajemy teraz kasy za podziemne walki. Dajesz jeszcze. Może do dziesiątki uda nam się dobić. Dajesz.
Dobra, dajesz sobie mięsko zjedz. Następna walka jutro, więc powinienem dać radę do dziesiątki tutaj sobie robić. No dawaj, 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 spokojnie, kurde. Dobra. Dziś jest walka. Dajesz, dajesz. Koleś. Jest, dobra. Powalczmy sobie teraz tutaj. 5, 4, 7, może być ciężko. A tego jak na razie trochę cisnę. O kurde, ten mnie teraz pocisnął. A teraz dobrego kombosa mu dałem. No, ten podbródkowy jest lepszy chyba niż ten kopniak z skoku, czy tam... Oj, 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 dobra. Dobra, jest załatwiony. To teraz sobie zmieńmy tutaj pominięcie ataku. Nie, nie chcę pomijać ataku. Dobra, dajmy sobie teraz tak. On ma więcej życia teraz niż ja. Kurde, ale mi ciśnie. O kurde. Dajesz go, ciśnie go. Wdeptać go w ziemię. O kurde, jak on mnie ciśnie, nie? Jezus Maria. No dobra, Liga Walk. Aha, czyli to mi się nie traci. Dobra. Szybko sobie pojedźmy jeszcze do pizzerii i do spożywczaka. Casey.
Dobra. Czyli bym musiał sobie to do 13 i to do 12 zwiększyć. Tak myślę. Dobra, chodźmy jeszcze do sklepu. 69 i 69, nieźle, nie? Dobra, dajemy do domu teraz. My sobie poćwiczymy teraz, żeby to do 13 dobić. Jeżeli się uda. Znaczy to się raczej nie uda, bo już mamy prawie połowę dnia. Dobra. To jest trochę tego. Jak na razie żadnej kontuzji nie mieliśmy. Dobra. Może sobie trochę popracujemy. Autobusem pojedziemy. No, bo tu już mamy prawie koniec. Dobra. Ile kosztują te rzeczy sportowe? 250, 250. To będzie do tego niebieskiego. No dobra. Siłownia. Spożywczak. Dobra, popatrzmy sobie. 366. Gordon Ramsay, kurczę. Ale powinienem być lepszy. No i owszem, jestem lepszy. No to jeszcze nic nie wiadomo, czy powalę go, ale raczej go powalę. Rozwalę. Zniszczę. Zgładzę. Zmiażdżę. Widzicie, wbrew pozorom on mi zabrał 100 życia prawie. A, tutaj też zdobywam pieniądze. Dobra, co teraz mogę sobie zwiększyć? O, droga tygrysa.
Kopnięcie karate. Wysokie kopnięcie karate. To teraz na to sobie będę zbierał. Liga walk. A jeszcze mam dalej drugie miejsce. A, tutaj się to daje. Pan Kekuse. Salvador Punches. Aha, bo to są punkty. Dobra. To teraz sobie weźmy... Energię sobie zwiększmy. Myślę, że po prostu z panem sobie weźmiemy, zwiększymy energię i potem pójdziemy do Roya, żeby nam pomógł trenować. Dobra, czyli to jest taki plan. Weźmy sobie teraz mięsko, jedno, albo nawet dwa. Chociaż nie, weźmiemy sobie pizzę. Dobra. I zakończymy ten odcinek, bo już jest 20 minut. Jak mówiłem, chciałem 20 minut nagrywać odcinki, tak 20 do 25 minut max. Tak więc mam nadzieję, że się wam podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, suba, dzwoneczek, co tam jeszcze chcecie. Więc do usłyszenia i na razie.